E, witam wszystkich. E, prezentuję pierwszego gołąbka na aukcję. Jest to oryginał Hardy Kruger. E, obiecaliśmy dla Wiktora już dawno temu, że po pewnym czasie zaczniemy po jednym gołębiu wystawiać. Także co roku będziemy jednego oryginała wystawiać u Wiktora. E, co o tym gołąbku można powiedzieć? Kapitalnej budowy samiec. Super jest. Naprawdę. Zresztą te wszystkie gołębie od Hardego są mm, super w budowie. Sam, samiec o numerze cztery osiem osiem z dwudziestego roku. Oczywiście z D N A, kupiony na pipie. A, bardzo ładne oko. Mm, co to jest? Jest to bezpośredni syn Black Rolexa i, i Ganuski, którą Hardy... Zresztą jeśli ktoś obserwuje te gołębie, to na pewno wie, co to jest za ganuska, ale więcej w rodowodzie. Jest to też wnuczek e, Blue Pearla. E, także naprawdę myślę, e, wnuczek Shiroko i Hallower, jeden z najlepszych lotników na San Andreas. E, także myślę, że naprawdę bardzo fajny gołąb do rozpłodu. Co jeszcze o nim można powiedzieć? Jest dziadkiem szesnastego asa na M W G Rogowo. Dziadkiem trzydziestego drugiego miejsca z Costa de la Luz. Z finału czterysta osiemdziesiąt pięć kilometrów. Także mówię, naprawdę bardzo fajny gołąbek. Szóstka jego dzieci u nas zostaje w rozpłodzie. A że jest, chowamy tylko po osiemnastu parach, w porywach do dwudziestu, także musimy jakoś tam to też coś, coś wydawać starszego, żeby młodszy mogło wejść w to miejsce. Także już jego córka dwadzieścia jeden sześćdziesiąt siedem też super się zapowiada u nas jako samica rozpłodowa. Także zapraszamy do aukcji.